Już?
No.
No. E, cześć, jesteśmy na spocie Witos. E, nagramy tutaj pięć trików, które potrafię i pięć, których nie potrafię. Czyli najpierw te triki, które potrafię. Pierwszym trikiem jest kickflip. Nauczyłem się go ze trzy dni temu, ale sprawia mi dużo przyjemności i bardzo lubię go robić. Drugim trikiem to będzie backside sto osiemdziesiąt. Lubię to robić, ponieważ to był mój pierwszy trik, którego się nauczyłem i myślę, że dobrze mi wychodzi. Trzecim triczkiem jest half cab flip. Też no, nauczyłem się go tak naprawdę wczoraj, ale wychodzi mi. Nauczyłem się go dlatego, że nauczyłem się flipa, jakoś tak postanowiłem, że spróbuję. Czwartym trikiem. Czwartym trikiem jest caballerial. Lubię go robić, fajnie się mi, go, mi się go kręci i jest naprawdę kozak. Piątym trikiem, ojej. Piątym trikiem jest frontside pop shove it. Też jest bardzo fajny. Fajnie się kręci, łapię go na prawą, na przednią nóżkę. Dopiero później dokładam tylną i fajnie to wygląda. Dobra, to teraz pięć triczków, których nie potrafię, nie wiem jak je zrobić zupełnie, nic. Nigdy mi to nawet nie weszło, ale będziemy próbowali. Pierwszym trikiem jest sześć flip. Jest bardzo fajny, bardzo chciałbym się tego nauczyć. Lecz jak kręcę tego wreszcie sześć flipa, flip albo mi się w ogóle nie kręci, albo kręci się do połowy i nie ma szans, żebym to zlądował. Drugim trikiem jest hardzik. Też jest fajny. Mam ten sam problem co przy trójce, czyli wszystko jest ok, flipek się tylko nie kręci i też nie wiem, jak to zrobić, żeby się zakręcił. Trzecim trikiem jest backside big spin. Też jest fajny, lecz jak próbuję go zrobić wreszcie, to kręci mi się jakiś big spin flip, jakieś dziwne takie rzeczy. Jakbym tej nogi nie ustawił, to nie ma szans, żeby on się zakręcił normalnie w płaszczyźnie.
Czwartym trikiem, czwartym trikiem jest frontside flip. Myślę, że jak się bym nauczył frontside flipka, to nauczyłbym się i hardzika, ale frontside flip nie wychodzi mi, e, dlatego że wyrzucam go do przodu, za nisko podskakuję, nie wiem, o co chodzi, tak wszystko się dobrze kręci, frontside się dobrze kręci, flipek się dobrze kręci i, i nie ląduje. Piątym trikiem, piątym trikiem jest nollie flip. Też jest bardzo fajny, ale zupełnie nie wiem, jak tą nogę ustawić, żeby kopnąć to w dół, do, yy, w bok, po skosie, żeby to się zakręciło. No i to wszystko. To teraz mały bonusik ode mnie. Jedziemy.